Cześć, siemano, z tej strony G R Bartek i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii. Jak widzicie, my jesteśmy w trasie na gospodarstwo. Gramy na mapie Kolonia, więc bez zbędnego my już ruszamy na te gospodarstwo. Mamy takiego ło piździka. Nie jest jakoś on oszałamiający, ale dowiezie i przywiezie w każde miejsce. Jakoś to tu się jechało. Byłem już wcześniej oglądać, ale nie pamiętam, jak to się jechało. Mm, te pole było sorgo. Tu, a, czyli teraz pojedziemy sobie w prawo. Jedziemy. I teraz pojedziemy chyba w lewo, w prawo. E, dobra. Tak, to jest tutaj. No, nawet bramy nie zapomniałem zamknąć. Wjeżdżamy. Dobra, zagaszymy, więc ogółem gospodarstwo całe się prezentuje tak, jak widzicie. Więc zaczynamy od prowadzenia z tej, tej, z tej strony. Tutaj mamy Fachra, kombajn. Jest, bo jest, ale jest. Na razie taki mi wystarczy. O, nie mam jak tam przejść, ale tam jeszcze jest autosanka jedna. I tu jest druga drewniana. Mm, więc przejdźmy dalej. Tutaj w garażu mamy kostkującą Forschmidcie i lejka, strumyka. E, tutaj ostatnio jak byłem, coś grzebałem, to zrobiłem sobie tutaj taki silos. Tutaj jeszcze jakieś tam są zboża z zeszłego roku. Mm. Tutaj coś będzie. O, tutaj Z R K do koszenia. E, o. Pług i brony.
Tutaj konny siewnik zardzewia-, zardzewiały, bo pod dachem. Tutaj drugie bronki takie trochę lżejsze do lekkiego bronowania, tamte są ciężkie. E, o. I tutaj nasz jedyny ciągnik Ursus C trzysta sześćdziesiąt, taki nadający się do remonciku. Tutaj maski nie ma. Tutaj mamy Filmeta i przetrząsarko z grabiarkę zawieszaną. W dzisiejszym odcinku my sobie pojedziemy chyba na owies. Tylko jeszcze muszę skoczyć piźnikiem i zobaczyć, jak tam w ogóle ten owies wygląda. Czy się nadaje do zbioru. Więc se przyjedziemy. Ja mogłem w sumie po drodze wjechać, ale lecimy. To tutaj będzie. No, że tak powiem, owies nadaje się do zbioru, więc lecimy szybko do domu i się bierzemy za robotę. Mam nadzieję, że jakoś tym fachrem wyjedziemy. Kupił te gospodarstwo i ten gość jakoś, skoro tak parkował, to najwidoczniej musiał jakoś wyjeżdżać. Dobra, po przyczepy się najwyżej przyjdzie potem. A my jakoś się bierzemy za te wyjeżdżanie. Kogucika sobie odpalimy. Tyk i pięknie. My już lecimy na pole z owsem. Mały ten kombajn, ale dla mnie jest idealny. Daleko pól nie mamy. Mógł wie jakich areałów też nie mamy. Mam nadzieję, że wystarczy, a jak nie, to będziemy się z jakimś Z zero czterdzieści rozglądać. O, teraz złożyć, dobra. Dobra, to wjeżdżamy w pierwsze łany.
Będę się starał dla was jak najwięcej z tej środkowej kamery nagrywać. Ale jak będzie trzeba, to będę zmuszony, ale do zewnętrznej kamery, no. Jakoś to po leku idzie. W następnym odcinku się możecie spodziewać pewnie prasowania tej słomy i zbierania, ale to jeszcze czas pokaże. No to rzecz biorąc, tam nie wiem, jak to mi pójdzie. Albo będzie prasowanie, albo zacznę z sianokosy. Ale myślę, że mamy tylko teraz na razie jedno pole do koszenia, bo resztę zdążył obsiec gościu i na jednym już nawet posiał wapno. Więc mamy wapnowanie na jednym polu z głowy. Mamy jedną łąkę, taką dość większą. Jedno jest już zaorane i tutaj zostało z, te, z owsem tutaj jedyne, co musiałem obsiec. Eee, no i gościu powiedział tak, że on w tym roku jeszcze nie zdążył obsiec tego, ale ee, powiedział, że dostał awans i wyjeżdża za, na, za granicę. Eee, i nie będzie miał kto się zająć gospodarką, więc sprzedał razem z maszynami. Więc mówię, znalazłem w miarę dobrej cenie, to mówię, czemu by nie kupić. Bo wcześniejsze miałem, ale rodzinne gospodarstwo, no to przejął brat, a ja chciałem zawsze mieć swoje. I mówię, poszukam czegoś, może będzie w rozsądnej cenie. No i tak się nabyło tutaj w kolonii te gospodarstwo udało znaleźć. I no, tutaj już mamy pięćdziesiąt procent. Dało znak. Gościu musiał zamontować, no i widzę właśnie, że musiał zamontować sobie e, powiadomienie, że mm, kiedy bak, zbiornik będzie pełny. Nawet szczerze powiedziawszy, to bym powiedział, że dla mnie to będzie ulżenie, bo nie będę musiał co chwilę skakać i patrzeć do zbiornika, ile to tutaj mam.
Chyba tutaj jedna przyczepa mi wystarczy. Jeśli dobrze nawet pójdzie, to chyba jeszcze nawet weźmiemy dzisiaj to sprasujemy. Myślałem, że dłużej to zejdzie, ale dość sprawnie to idzie. No. Pięknie wszystko nam tu idzie, kogucik fajnie świeci. Dość sprawnie to idzie. Jeszcze jeden przy... Ty, jak dobrze pójdzie, to może i nawet nie będę musiał jechać po przyczepę, bo może być, że zmieszczę, ale w to chyba wątpię. Miejmy nadzieję, że się zmieści, ale szanse są mizerne. To już dziewięćdziesiąt procent, a trzeba do końca zajechać. Jeśli nie będzie trzeba po przyczepę jechać, to będę szczęśliwy, bo przynajmniej nie e, przyjadę i od razu się biorę za prasowanie. Że tak powiem, wyszliśmy tutaj na styk z tym. Tutaj jeszcze tego mijaka weźmiemy. I że tak powiem, wyszliśmy tutaj tym na styk. Dobra, lecimy szybko po sześćdziesiąt, podpinamy forśmisie i lecimy to sprasować jeszcze szybko. Poza odcineczkiem sobie to pozbieram. Nie wiem, jeszcze się, myślę, że wiem jeszcze się, ale dobra. Ło. Ścinkę miałem. Nie wiem, czy to na O B S złapał. Mam nadzieję, że nie, bo jeszcze by był problem, żeby skraszowało grę i by wyrzuciło, to by dopiero problem był. Dobra, otwieramy tutaj i lecimy szybko po sześćdziesiąt.
O, coś tu sprzęgło, nie, nie działa do końca. Będzie trzeba tam zajrzeć kiedyś. Dobra, co? Jedziemy. Zapomniałem koguta zgasić. O, dobra. To my lecimy na pole już. Wszystko podpięte. No tak, zapomniałem, gość zwalił te światła tu. Musimy jakoś pojechać bez świateł. Dobra, jedziemy. Ona dość mocno na bok zachodzi, zauważyłem. No ale to taki problem to nie problem. Małe tu pokosy wyszły, że tak powiem. Pozwólcie, że sobie tutaj otworzę, bo ona ma... Jak to się tu... Czy albo do środka ona się rozkładała? Jak? Się już na odcinku pojawiły pierwsze problemy. Lewy shift cztery. To nie to. Jak to rozłożyć?
O! Nie to. Jak to się... Z chyba. Widzimy się za chwilę. Dobra, ja już tutaj se wszystko ogarnąłem, więc co, zaczyn- zaczynamy prasować. Ciekawe, ile z tego wylezie tych kosteczek. Lecimy, dobra, z następnym. Nie mam zainstalowany licznik bel, więc na samym końcu tego pola będę wiedział, ile tu mi wyszło kostek. Więc...
Coś chyba nie była, nie było w tym roku coś nią chyba prasowane, skoro skrzypi ona. Dobra, lecimy dalej z tym. Dobra, tutaj mamy końcówkę już widzę, że dość sprawnie to idzie. Eee, kosteczki nie wiem, czy dzisiaj będziemy zbierać, ale raczej nie. Zbiorę sobie na samym końcu. Eee, poza odcineczkiem sobie chyba zbiera, bo przyczepę jeszcze muszę rozebrać. No, trochę z tym pindolenia jest.
Tutaj już po leku to kończymy. Ja już wam nie będę